Farma, szykuje się starcie tytanów. Pojawią się łzy, dołącz do nas, na dzień przed pojedynkiem, farmerzy dostają okazję do pokazania się z bardziej kreatywnej strony i sprawdzenia, co myślą o nich rywale. Podzielono ich na duety, w których musieli odgrywać zachowanie i wygląd swojego partnera. W końcu na farmie pojawił się śmiech i pozytywne emocje. Farmerzy natychmiast zaangażowali się w zabawę, która doprowadził ich do łez. Ale szczęścia. Była to także okazja, żeby wytknąć kolegom irytujące wady, a konwencja żartu spowodowała, że nikt nie czuł się urażony. Farma już dawno nie była świadkiem wystrzałów aż tylu salw śmiechu. Po chwili rozluźnienia przyszedł czas na wizytę Ilony Krawczyńskiej i Marceliny Zawadzkiej. Uczestnicy dowiedzieli się ważnej kwestii dotyczącej regulaminu. Dotąd nie wiedzieli, że decydujący głos w finale będą mieć widzowie. Czas na nominację. Pierwszą osobę do pojedynku wybierał farmer tygodnia, czyli Zima. Jak można się było spodziewać, padło na Karola da Costę. Ten nie pozostał dłużny grupie, która ostatnio go skrytykowała i wytypował obecnego lidera. Nominacje stały się okazją do wyrównania rachunków między mieszkańcami. Teraz Zima ma 24 godziny, aby dobrać trzecią osobę do pojedynku. Na kogo padnie? W międzyczasie napięcie pomiędzy Karolem da Costą i Wojną stale narastało. Chłopaki postanowili odbyć oczyszczającą rozmowę. Najpierw jedną, potem drugą, a później wymiana zdań przerodziła się w prawdziwą kłótnię. Czy przyjaciołom uda się zakopać topór wojenny? A może staną naprzeciwko siebie w pojedynku? Wojna poprosił Zimę, aby ten nominował go do zadania. Chce zmierzyć się z Karolem. Czy uda mu się przekonać do tego pomysłu lidera? Jeśli tak, to szykuje się prawdziwe starcie tytanów. Kto odpadnie na ostatniej prostej przed finałowym tygodniem? Oglądaj program Farma już jutro o 20:00 na antenie telewizji Polsat. Nowe odcinki Farma można oglądać bezpłatnie również na stronie Polsat Go.
Pyl lub w aplikacji Polsat Go. Farma gwiazdka gwiazdka gwiazdka. Zobacz także, Halejcio pokazała zniszczenia po wichurze. Cudem uniknęła tragedii Paulina Krupińska i Sebastian Karpiel-Bułecka. Nocne awantury w domu znanej pary. Edyta Górniak zaalarmowała ludzi w nocy. Pojawiły się bardzo niepokojące objawy. Koronawirus w Polsce, ile nowych przypadków? Dane Ministerstwa Zdrowia. Włoski wirusolog, zaszczepienie i zakażenie daje najlepszą ochronę przed COVID-19.